Drodzy Państwo, odetchnijmy na chwilę od intryg Bahar i Cavidan. Dziś przyjrzymy się losom Gönül, bo tego, co się wydarzy, chyba nikt z nas się nie spodziewał. Zachęcam, by wysłuchać do końca. Krok po kroku zdradzę Państwu jej dalsze losy, które są tak splątane, że aż trudno uwierzyć, iż mogą się wydarzyć. A jednak Gönül pojawi się ponownie w serialu dopiero za około 20 odcinków. A może nawet ciut mniej. Przypomnę tylko, Cihan ją porwał i przekazał swoim ludziom, by się nią zajęli. I pewnego dnia pojawia się pod swoim własnym domem. Zmęczona, zdeterminowana, ale żywa. W środku, proszę sobie wyobrazić, akurat wtedy znajduje się Zeynep i sam Cihan. On już wie, że Gönül uciekła jego ludziom, ale nie spodziewał się, że zobaczy ją tak szybko. I to w takich okolicznościach. I co się dzieje? Gönül dobija się do drzwi. Cihan podchodzi, otwiera i stają naprzeciwko siebie, twarzą w twarz. Typowa scena dla tego serialu. Cisza, spojrzenia, napięcie. Z wnętrza domu słychać głos Zeynep. Kto przyszedł? A Gönül nie krzyczy od razu: Zeynep, to ja? Ratunku? Nie. Na jej twarzy pojawia się satysfakcja. Widać w jej oczach, że czuje ulgę, że się uwolniła, że może spojrzeć Cihanowi prosto w oczy. I dopiero wtedy zaczyna krzyczeć. Ale Cihan ją natychmiast ucisza. Zeynep, choć zwróciła uwagę na to, że ktoś zawołał jej imię, nie wybiegła od razu. Nadal obiera ziemniaki, a Cihan, sprytny jak zawsze, daje jej takie wytłumaczenie całej sytuacji, że Zeynep wierzy w każde jego słowo. A Gönül? Cóż, muszę przyznać, drodzy Państwo, że choć ten serial dzieje się w naszych współczesnych realiach, momentami jest tak mało realistyczny, że trudno nie unieść brwi. Bo przecież Gönül, która ostatkiem sił ucieka osiłkom Cihana, zamiast pójść na policję, biegnie do domu. Do miejsca, gdzie z ogromnym prawdopodobieństwem nadal może być Cihan. Nie kontaktuje się z nikim, nie szuka pomocy, tylko wraca w sam środek niebezpieczeństwa. No ale cóż, to miłość i nadzieja. W tym serialu wszystko jest możliwe. Cihan skutecznie odwraca uwagę Zeynep. Ona niczego w kwestii swojej matki nie podejrzewa i kontynuuje wspólne plany z Cihanem. Ale on już ma inne zamiary. Musi dokończyć sprawę z Gönül. Widzimy więc kolejną scenę, w której Gönül, osłabiona, z dreszczami, leży w jakimś składziku. Cihan ją zabiera do domu, leczy, jest troskliwy, przynajmniej z pozoru. Gönül, gdy się budzi, patrzy na niego z lękiem, nie ufa mu i słusznie. Usiądźcie wygodnie, bo to, co się wydarzy dalej, to coś niesamowitego. Widziałam już wiele oper mydlanych, ale to, co pokazuje Miłość i nadzieja, czapki z głów. Absurd goni absurd, a mimo wszystko Te wydarzenia mają swój sens. Spotkanie w domu Gönül zaczyna się spokojnie, a potem zaskakuje Gönül nową opowieścią, co akurat nie jest kłamstwem. Mówi, że Seda jest chora, że gdy nie bierze leków, raz jest Sedą, a raz Ceylan. Nie wiadomo, kiedy kim się stanie. Jej osobowość jest tak silna, że może spalić każdego, kto stanie jej na drodze. Cihan tłumaczy, że w wypadku z Melody to była ta zła natura Sedy. Zła, okrutna, niebezpieczna. Ale gdy rozmowa nabiera tempa, a Gönül nie daje się w pełni przekonać, Cihan zaczyna machać bronią. Nie będę Państwu zdradzać dosłownie każdego zdania, które padnie w tej rozmowie, bo jest ich sporo, a wiele z nich rzuca nowe światło na wcześniejsze wydarzenia. Warto obejrzeć emisję odcinków w telewizji. Widać jednak wyraźnie, że cała narracja Cihana jest ukierunkowana na jedno – ochronić Sedę przed więzieniem. I wszystko poszłoby po jego myśli, gdyby nie to, że Zeynep niespodziewanie przychodzi w odwiedziny do Cihana. Po drodze słyszy wystrzał pistoletu. Nie ukrywam, sama byłam ciekawa, czy Gönül, trzymając wtedy broń, strzeliła w Cihana, czy może w ścianę. Okazuje się, w ścianę. Kiedy Zeynep przychodzi, Cihan, wychodząc jej otworzyć, szepcze Gonul coś do ucha. Coś, co sprawia, że kobieta jest w szoku i z niedowierzaniem milczy. Cihan już wie, że tym szeptem skutecznie zamknął jej usta. Cihan z pewnością miał plan, aby zabrać Zeynep z domu, aby nie zobaczyła się teraz z matką, jednak Gönül przewraca krzesło. Dźwięk zwraca uwagę Zeynep. Dziewczyna wchodzi do środka i widzi matkę pod kroplówką. Między kobietami wywiązuje się rozmowa pełna żalu, tęsknoty, ale i pozytywnych emocji. I mimo wszystko Gönül nadal nie mówi Zeynep o niecnych czynach Cihana, bo szept, który usłyszała, skutecznie trzyma ją w szachu. Na to wszystko pojawia się również Bülent, który jest w szoku, widząc Gönül w takich okolicznościach. Ich rozmowa jest serdeczna, pełna emocji, szczerości. Gönül zwierza mu się, że Zeynep miała siostrę bliźniaczkę, ale ta umarła przy porodzie. Nie bez powodu porusza ten wątek. Po chwili wchodzi też Zeynep z herbatą. Krótka chwila normalności, po czym Bülent i Zeynep wychodzą, zostawiając Gönül samą z Cihanem. Po wizycie Zeynep Gönül żąda od Cihana wyjaśnień. Pyta, jakim cudem Seda może być jej córką, a co więcej, siostrą bliźniaczką Zeynep.
Cihan tłumaczy jej, że to wszystko przez Taylana, że skłamał jej, po porodzie zabrał jedno z dzieci i oddał jego rodzicom na wychowanie. A Gönül? Przecież całe życie wierzyła, że jedna z córeczek umarła przy porodzie. Tak wynikało z wypisu szpitalnego i z tego, co jej wtedy powiedziano. Cihan przekonuje ją, że Taylan mógł to zrobić, że sprzedał własną córkę. Brzmi to okrutnie, ale Gönül, zdezorientowana i pełna emocji, zaczyna mu wierzyć. Choć w głębi duszy nadal nie rozumie, jak w szpitalu mógłby dojść do takiego nikczemnego procederu. Argumenty Cihana jednak są tak przekonujące, że Gönül mu wierzy. Czuje się w totalnym emocjonalnym zamieszaniu. Ponadto Cihan tłumaczy jej, że Seda jest bardzo niebezpieczna, że trzeba ją przygotować naprawdę, by nie zrobiła krzywdy ani Zeynep, ani jej. Obiecuje przynieść pukiel włosów Sedy, by mogła zrobić test DNA, dowód, że Seda to naprawdę jej córka. I zapewnia, że gdy tylko przyjdzie odpowiedni moment, Gönül będzie mogła powiedzieć Zeynep, że ma siostrę, a Bülent, że ma trzecią córkę. Gönül, kobieta wrażliwa i dobra, zgadza się. A teraz, drodzy Państwo, najważniejsze pytanie. Co z tego wszystkiego było prawdą, a co fałszem? Otóż, drodzy Państwo, Gönül rzeczywiście urodziła bliźniaczki, ale druga córeczka niestety naprawdę zmarła, a Cihan, mając od Taylana wiedzę o tej ciąży bliźniaczej, wykorzystał ją w okrutny sposób. Na poczekaniu stworzył cały scenariusz wydarzeń tylko po to, by osiągnąć swój cel. Chce w ten sposób uchronić Sedę przed więzieniem. Tak więc tak się kończą losy Gönül z wiedzą, że jej córka żyje, wyjeżdża szybciej ku lekkim niezadowoleniu Zeynep do Edremitu, oczekując informacji od Cihana, czy może wrócić i nawiązać bliższą relację z Sedą. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do Gönül i Zeynep. Patrząc na ich relacje, trudno powstrzymać wzruszenie. Tyle miłości, tyle oddania, a jednocześnie tyle bólu i nieporozumień. Zeynep to przecież wspaniała, empatyczna dziewczyna. Jej ciepło i dobroć to najlepszy dowód na to, jakim sercem wychowała ją Gönül. A jednak losy matki i córki tak bardzo się pogmatwały. Szczerze mówiąc, myślałam, że scenarzyści pozwolą nam wreszcie zobaczyć coś pięknego. Pojednanie i wspólny czas. Tymczasem dostajemy kolejną porcję kłamstw, manipulacji i rozczarowań. Dziękuję za dziś i do usłyszenia następnym razem.